No to miało być. Produkcja wspólna polsko-koreańska czołgu miała dać po pierwsze zatrudnienie, po drugie również impuls dla polskiej gospodarki.
Pan redaktor doskonale wie, że wiele rzeczy...
I tak można byłoby mnożyć.
Pan redaktor doskonale wie, że wiele rzeczy miało być za tego rządu, a nie ma, bo jakoś niespecjalnie im wychodzi robienie rzeczy, tak? I to jest też powód, dla którego jesteśmy w opozycji wobec tego rządu. E, natomiast ja naprawdę nie potrafię nie mówić o Prawu i Sprawiedliwości, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zachowuje się tak skrajnie nieodpowiedzialnie w tej sytuacji międzynarodowej, e, klaszcząc Donaldowi Trumpowi, który mówi, że e, to Ukraina zaczęła wojnę. Po prostu nie, nie, trudno mi sobie wyobrazić, jak w ogóle wam się to w głowach łączy, że mamy sytuację, w której mamy osobę, albo kandydat Nawrocki, który mówi, czy uściśnie pan dłoń e, Putinowi? Ależ oczywiście. Dla Polski wszystko, tak? Co tu się wydarzyło w ogóle? Że wyście mówili, że nie, nie podajemy ręki zbrodniarzowi jeszcze niedawno, a dzisiaj wasz kandydat nawet nie trzeba go namawiać. On entuzjastycznie się wyrywa, żeby tą rękę Putinowi uścisnąć. No to się nie, naprawdę w głowie nie trzyma.
A jak pan myśli, gdyby doszło do spotkania Merz-Putin, doszłoby do niego czy nie?
Myślę, że by doszło i chciałbym, ale pa, pa, to pan